I spytajcie teraz sami siebie. Wejdźcie na swoją stronę internetową i zapytajcie się, czym ta strona jest lepsza od 10 innych stron, które pojawiają się w wyszukiwarce po wpisaniu waszego hasła. Czym ona się wyróżnia? Najprostsze rzeczy są naprawdę najlepsze. Wejdźcie sobie na 3 pierwsze strony po wpisaniu hasła, które określają waszą kategorię lub produkt i zobaczcie, jak te strony wyglądają. Ile mają treści, ile mają zdjęć, czy mają wbudowane filmy, czy mają sekcję FAQ, czy mają nagłówki, czy mają dobrze zlinkowane wewnętrzne elementy. O tym wszystkim oczywiście będziemy sobie mówili dalej w naszym kursie. Nie wszystko musi być na już dla ciebie zrozumiałe, ale zerknij po prostu takim okiem laika na swoją stronę, na stronę jednej, drugiej, trzeciej konkurencji, która zajmuje najwyższe pozycje i już to powinno dać ci do myślenia, dlaczego ta strona wyświetla się wyżej.